Jesteśmy małżeństwem od piętnastu lat, a przez ostatnie dziesięć lat próbowaliśmy zostać rodzicami. Niestety naturalna koncepcja nie powiodła się, więc zdecydowaliśmy się na próbę ciąży in vitro. Przeszłam przez ponad dziesięć cykli w różnych klinikach i krajach. Spośród nich były tylko trzy ciąże, które niestety nie zakończyły się narodzinami dziecka. Po tylu próbach byłam zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie wyczerpana. Wtedy postanowiliśmy poszukać kliniki matki zastępczej. Adopcję od razu wykluczyliśmy, ponieważ niektórzy z naszych przyjaciół czekają w kolejce do adopcji już ponad pięć lat, a my nie chcieliśmy czekać tak długo. Zwłaszcza że już przez dziesięć lat zmierzaliśmy w tym kierunku. Podczas poszukiwań informacji w internecie natrafiłem na forum, gdzie rozmawiano o macierzyństwie zastępczym. Znaleźliśmy sporo informacji o klinice BioTexCom na Ukrainie i po dogłębniejszym zbadaniu tej kliniki i przeczytaniu opinii o niej, postanowiliśmy spróbować. W rezultacie, po konsultacjach i rozmowach online z kierownikiem, podjęliśmy decyzję i podpisaliśmy umowę. Trochę byliśmy rozczarowani, że program nie rozpoczął się od razu, a dopiero po prawie pół roku, ale z jakiegoś powodu wierzyliśmy, że wszystko się uda. Byliśmy zdziwieni, widząc w klinice dużo par hiszpańskojęzycznych i nie tylko, co nas uspokoiło. A nawet nawiązaliśmy nowe znajomości. Kiedy dowiedzieliśmy się, że nasza matka zastępcza jest w ciąży, byliśmy w siódmym niebie z radości. To się udało dopiero za trzecim razem, ponieważ dwukrotnie traciła ciążę około siódmego miesiąca. Oczywiście bardzo się martwiliśmy i przeżywaliśmy, ponieważ nasza matka zastępcza była w ciąży, gdy wybuchła wojna na Ukrainie. Były dni, kiedy na przykład mieli nam przysłać wyniki U S G z kliniki, a ich nie dostawaliśmy. Nie mogliśmy znaleźć spokoju. Co się dzieje z naszą matką zastępczą? Co się dzieje z naszym dzieckiem? Okazało się, że tam, gdzie mieszkała, były problemy z łącznością w tamtym czasie, ale klinika przeniosła ją do Kijowa i wszystko się unormowało. Odpoczęliśmy. Po narodzinach naszego syna szybko go zarejestrowaliśmy i otrzymaliśmy paszport po około dziesięciu dniach. Ogólnie od momentu, kiedy przyjechaliśmy do Kijowa po nasze dziecko, do momentu zakończenia wszystkich kwestii dokumentacyjnych minął niecały miesiąc. Wkrótce wracamy do domu i jesteśmy bardzo szczęśliwi.